Hindi naman cross.
Witajcie, kolejna ciekawostka. Zostawiłem tutaj opakowanie po cukrze polskim
Ba't ikaw galit?
i po cukierku. I wróciliśmy po dwóch godzinach ze spaceru, a tutaj trzydzieści mrówek.
Hindi naman.
trzydzieści mrówek zaatakowało tu, bo wyczuło cukierki. Wziąłem taką szmatkę i je sprzątnąłem. Jedna została jeszcze, no nie będę jej uśmiercał. Później sobie tam idzie na spacer. To, to jest ciekawostka. Nawet w samochodzie lata sobie mrówka. Może zostawię tutaj do pozostałych, wyrzucę. O, do, do pozostałych. No niestety mrówka się deka, deka straciła głowę.
Yan ang flower nila, oh. Ang dami.
Nastąpiła de-, dekapitacja mrówki, jak ją uratowałem, bo przed chwilą wziąłem synka na trawę, postawiłem na chwilę, ja też na boso, bo on jakoś dziwnie się czuł na trawie i mrówka mnie dziabnęła taka mała. To to niestety niechcący dekapitowałem.
Paano to, mami?